Witam Państwa w poniedziałek dziewiętnastego dnia marca. Dziś euro-dolar pozostawał przez większość dnia w lokalnej konsolidacji po to, aby na sesji amerykańskiej wybić się z niej górą i pokonać poziom jeden trzydzieści dwa. Obecnie najwyższy poziom w ciągu dzisiejszej sesji to jeden trzydzieści dwa dziesięć i zbliżamy się powoli do oporu w okolicach jeden trzydzieści dwa dwadzieścia sześć, gdzie znajdowały się w przeszłości lokalne szczyty, a także okolice lokalnego minimum. Patrząc na całokształt sytuacji, możemy tutaj obserwować coś w rodzaju formacji głowy i ramion z obecnie tworzącym się prawym ramieniem. Można także porównać aktualną zwyżkę do poprzedniego ruchu wzrostowego, no i widzimy, że w końcu popyt ma tutaj zdecydowaną przewagę, gdyż aktualny wzrost jest wyższy niż największa korekta w całym trendzie, co w średnim terminie może być właśnie korzystne dla rynkowych byków, a ten scenariusz wciąż jest podobny do tego z października, gdzie mieliśmy najpierw tydzień konsolidacji, później formację objęcia bessy, tydzień konsolidacji, spadki. W tym wypadku mieliśmy trzy tygodnie konsolidacji, formację objęcia bessy i teraz właśnie może ten trzeci tydzień konsolidacyjny nam się tworzy i później dopiero zaobserwujemy kontynuację spadków. Zanegować ten scenariusz może tylko wybicie szczytu jeden trzydzieści cztery osiemdziesiąt cztery. Na razie czegoś takiego jednak nie obserwujemy. Na wykresie H cztery mieliśmy już formację odwróconej głowy i ramion w poprzednich dniach. Przebiliśmy linię szyi. Dziś przetestowaliśmy ją z drugiej strony dość precyzyjnie. Rynek właśnie z tego miejsca ruszył na nowe szczyty, ale ten modelowy zasięg formacji znajduje się właśnie w okolicach jeden trzydzieści dwa dwadzieścia sześć i mamy tutaj jeszcze trochę miejsca do tego poziomu, aby właśnie w jego rejon dotrzeć. Funt dolar wyrysował nam swojego rodzaju piątkę wzrostową, docierając też do oporu w okolicach jeden pięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt, czyli poprzedniego szczytu. Kolejny opór jest także dość blisko, pięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt pięć, czyli lokalny dołek, więc ta strefa może na chwilę nam stłumić wzrosty na funcie względem dolara i powodować cofnięcie w okolice pięćdziesiąt osiem trzydzieści, gdzie znajdowało się dno poprzedniej konsolidacji. No i właśnie zakończenie tej piątki w górę powoli, które może tutaj następować, powinno także sprzyjać zamykaniu długich pozycji, które pojawiały się tutaj na tym całym ruchu wzrostowym, co doprowadziłoby właśnie do przejścia w fazę konsolidacji. U S D C H F kontynuuje nam spadki, tutaj po tej również czytelnej formacji zasłony ciemnej chmury na wykresie dziennym z oporem w rejonie poprzedniej fali czwartej, zakończeniu fali wzrostowej, więc test zero dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt może być tutaj jak najbardziej prawdopodobny w kolejnych kilku, kilkunastu dniach, gdyż ta korekta może się rozbudować na kształt tej widocznej pomiędzy falą trzecią i czwartą, więc ta może przybrać podobną formę, a wtedy powstałaby nam struktura podobna do formacji odwróconej głowy i ramion. U S D P L N, mamy tutaj coś w rodzaju korekty pędzącej na tę chwilę, zaznaczona na zielono, czyli fala A spadkowa, fala B wzrostowa, teraz fala C, kolejna fala spadkowa i będziemy tutaj wyszukiwać możliwego miejsca zakończenia tej korekty, co doprowadziłoby do rozpoczęcia wzrostów na tej parze walutowej. Jest to na razie najczytelniejsza struktura widoczna na tym wykresie. WIG dwadzieścia dziś w końcu domknął lukę hossy, które powstawały w całym zeszłym tygodniu. Mieliśmy co chwilę lukę hossy na kontraktach na WIG dwadzieścia i dziś w końcu pierwszą z, nim, z nich domknęliśmy, co może być dobrym prognostykiem do tego, że byki w końcu po lepszych cenach będą mogły otwierać pozycje długie właśnie na domknięciu tej luki. S and P pięćset oscyluje wokół poziomu tysiąca czterystu punktów, psychologiczna bariera, bardzo blisko górne ograniczenie formacji klina zwyżkującego, więc na razie te poziomy mogą blokować jakieś bardziej dynamiczne wzrosty na tej giełdzie, jednak tutaj jeszcze poczekajmy też do końca sesji, aby poznać kształt właśnie tej świecy w tych kluczowych rejonach. Po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na X T B kropka P L do strefy analitycznej.